Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i będzie to film z Waszej ulubionej serii, czyli Denko. Mam tutaj <laughs> całą torbę wypchaną zużytymi opakowaniami po kosmetykach i muszę przyznać, że wydawało mi się, że niedawno nagrywałam dla Was Denko, a tutaj już jest pełna torba, także jestem sama bardzo zdziwiona i muszę powiedzieć, że nie do końca pamiętam, co jest w tej torbie, bo tak długo ją zbierałam, a z drugiej strony wydaje mi się, że ostatnie denko było tak niedawno. Także mam taki dysonans, ale ja w ogóle ostatnio mam problem z poczuciem czasu i cały czas brakuje mi jakiegoś miesiąca albo dwóch w płynącym czasie. To wszystko jest związane z ciążą i z urodzeniem Zosi i tak dalej, no po prostu mam jakieś braki. I w tym miesiącu Zosia skończy roczek i ja też nie wiem, kiedy to zleciało. Także w ogóle mam wrażenie, że ostatni rok nie miał 12 miesięcy, jak dla mnie tylko może z 8, 10, <laughs> coś takiego. No ale już nie przedłużając, przechodzimy do denka i zaraz wspólnie zobaczymy, co tutaj się znajduje w tej torbie. Także na początek widzę tutaj produkt z Dove i jest to odżywka do włosów. Miałam tą odżywkę bardzo dawno temu, potem zostało mi tak niewiele na jedno, dwa użycia i ja ją schowałam i zapomniałam o niej. I ostatnio wygrzebałam ją z dna szuflady, zużyłam do końca i dlatego trafia do denka. Była to odżywka z Rossmanna, nie robiła nic szczególnego na moich włosach, także myślę, że więcej do niej nie wrócę. O ile dobrze pamiętam, miałam chyba zestaw z szamponem, no taki po prostu sobie produkt. Kolejna rzecz do włosów to suchy szampon Batiste. Chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, bardzo dobrze znany. Ja używam tej wersji do ciemnych włosów, dlatego że inne wersje zostawiają mi biały ślad na włosach. Ta wersja zawiera pigment kolorystyczny, więc dobrze się sprawdza do ciemnych włosów. Czasami pomaga też ukryć odrosty, ale nie jest w tym tak mocna jak spray do odrostów na przykład z L'Oreala czy z Syossa. Tak minimalnie, coś tam przypudruje, coś tam przykoloruje. Natomiast trzeba to dobrze wymieszać, dlatego że tutaj jest i proszek z kolorem, i proszek ten biały. I jak czasami nie za dobrze sobie wymieszam, to jednak zostają białe ślady. Natomiast i tak jest dużo, dużo lepiej niż takie stricte białe szampony suche. No i z tego względu, że nie widziałam chyba w innych firmach wersji kolorystycznych, tylko w Batiste, nie wiem, jeżeli jest coś, o czym nie wiem, to piszcie w komentarzach na dole. Dlatego ja wybieram Batiste. Wiem, że inne firmy też mają nie najgorsze suche szampony, ale zazwyczaj są one białe, a ja jednak wolę ten do ciemnych włosów. Jeśli chodzi o to, czy odkupię ten produkt ponownie, to tak, mam drugą puszkę w łazience, dlatego że kiedyś się zgapiłam i myślałam, że już mi się skończył, kupiłam nowy, a się okazało, że jeszcze stary był. Także najpierw wykończyłam jedno, teraz wykańczam drugie opakowanie.
I ten produkt dobrze mi się sprawdza, zwłaszcza teraz przy małym dziecku, w momencie, kiedy czasem muszę wyjść z domu, a nie ma czasu przy dziecku umyć głowy, jak jestem z nią sama, dlatego że Zosia nie należy do cierpliwych dzieci, no to wtedy do akcji wkracza suchy szampon. Pozostając dalej w klimacie włosowym, mam tutaj jeszcze szampon z Dove. To nie jest komplet z tą odżywką, którą wam wcześniej pokazywałam, to był jakiś następny szampon. Ładnie pachniał, dobrze się pienił, dobrze mył, nie podrażniał mojej skóry głowy, ale teraz zmieniłam na inny, chciałam po prostu jakiejś odmiany, także teraz mam chyba Elseve. Teraz coś do twarzy, mam tu płyn do demakijażu, płyn micelarny, jeden z moich ulubionych. I ja sięgam po niego głównie dlatego, że nie podrażnia moich oczu, natomiast teraz nie mam następcy, a przez kilka opakowań miałam cały czas ten sam. Teraz nie mam następcy, dlatego że tak przypadkiem poprosiłam Krzyśka, żeby mi kupił w Lidlu płyn do demakijażu i tam miksy nie było, więc mam płyn micelarny z Garniera. I już widzę różnicę, że jest gorzej i ten Garnier trochę bardziej podrażnia moje oczy. Muszę bardzo uważać z ilością, jaką wylewam na płatek, bo jak wyleję za dużo, to potem z płatka on transferuje mi się do oczu i je podrażnia. No przy miksie nie było tego problemu, także miksa trochę łagodniejsza dla moich oczu. On jest tutaj dedykowany do skóry skłonnej do zaczerwienień, wrażliwej i reaktywnej. Jakiegoś specjalnego działania na moją skórę twarzy nie zauważyłam. Rzeczywiście jej nie podrażnia i dobrze zmywa makijaż. Natomiast zostawia na skórze taki film, którego ja bardzo nie lubię i zawsze po użyciu jakiegokolwiek płynu do demakijażu ja przemywam jeszcze twarz wodą, a potem tonikiem. Następny produkt tutaj w mojej torbie to Lactacyd, chyba nikomu nie trzeba go przedstawiać. Ja używam od wielu lat, jak oglądacie moje denka, to dobrze o tym wiecie. Teraz mam następne opakowanie. Widzę, że mam tu jeszcze coś do twarzy i tutaj był tonik z L'Oreala. Jeśli chodzi o ten tonik, on był do skóry suchej i wrażliwej. Zawierał ekstrakt z róży i jaśminu. I muszę powiedzieć, że nie wróciłabym do niego. Bardzo ładnie pachniał i nic twarzy nie robił, natomiast miał konsystencję taką oleistą delikatnie i było to dosyć niepraktyczne przy wylewaniu na wacik, dlatego że wylewało się go dużo, on się nie wchłaniał w ten wacik, tylko się rozlewał po tym waciku i często mi się przelewał z tego wacika, także nie był zbyt wydajny przez to, a na twarzy działał jak zwykły tonik, także fajna odmiana. Ja zazwyczaj najczęściej chyba używam Nivei, takiej różowej, dobrze o tym wiecie, bo też często się pojawia w moich denkach i teraz właśnie mam znowu tonik z Nivei różowy, a do tego na razie nie planuję wracać. Tutaj mam przecięte opakowanie po balsamie do ciała, balsam z Dove Dream Spa do bardzo suchej skóry. Jeśli chodzi o ten balsam, to ciężko mi się go rozsmarowywało. Ja wolę jednak troszkę rzadsze konsystencje. On miał, o ile dobrze kojarzę, tak, miał taki jakiś pyłek z brokatem, który miał nadawać skórze połysk, co też uważam za małe oszustwo, dlatego że skóra wtedy nie jest taka fajna, sprężysta, nawilżona, tylko pokryta brokatem, ale ładnie pachniał. Natomiast moim zdaniem do bardzo suchej skóry lepsza jest konsystencja bardziej płynna.
Także no, nic szczególnego. Tutaj mam produkt z Eveline, również do ciała. Serum do ciała intensywnie regenerujące, do skóry bardzo suchej, podrażnionej i wrażliwej. I to serum, jak tutaj sobie czytam, zawierało nordycką malinę i kompleks witamin. Jeśli chodzi o to... Uciekające. <laughs> Jeśli chodzi o to serum, to rzeczywiście konsystencja już trochę lepsza niż w tym poprzednim balsamie z Dove, także łatwiej mi się go wsmarowywało i rozprowadzało. Natomiast ponieważ tutaj jest pompka, to nie jestem w stanie zużyć tego balsamu do końca. Mam wrażenie, że jeszcze tutaj trochę jest na dole, ale ta pompka już mi nie działa. I pamiętam, że miałam kilka tych balsamów z Eveline i chyba gdzieś w jednym, nie wiem czy w tym, czy w poprzednim, miałam problem, że w ogóle ta pompka zaczęła mi się zacinać. Dodatkowo opakowanie jest takie dosyć grube, że trudno jest je rozciąć, także niestety tutaj zostaje mi trochę produktu niewykorzystanego. Ja też przez jakiś czas używałam tego produktu, potem go odstawiłam, wymieniłam sobie na inny, bo miałam ochotę na zmianę zapachu i wróciłam do niego, także tak, no a teraz czas się pożegnać, bo jest tu jakaś resztka, której nie mogę wykorzystać. Tutaj mam żel pod prysznic Alterra i jest on o zapachu limonki i agawy. Tą limonkę rzeczywiście tutaj czuć, natomiast on ma taką konsystencję przeźroczystą, ten żel, i przez to mam wrażenie, że trochę wysusza moją skórę. Ja lubię ten zapach i co jakiś czas do niego wracam, natomiast na dłuższą metę nie jestem w stanie go używać, dlatego że przesusza mi skórę. W związku z tym po zużyciu tej jednej butelki wróciłam do Duffów i Nivei, które są takie łagodniejsze dla mojej skóry. Teraz coś do twarzy. Mam tutaj krem z Oceanic z witaminą C. Jest to infuzja tlenowa, krem na dzień. I jak śledzicie moje denka i śledzicie kosmetyki, które ja używam, to jest to chyba już moje trzecie albo nawet czwarte opakowanie. Albo teraz mam w łazience czwarte. No, w każdym razie bardzo lubię ten krem. Lubię go za jego konsystencję, za to, że jest taki mokry, delikatny, że fajnie się rozprowadza i szybko się wchłania, nie zostawia takiej tłustej warstwy na twarzy, czego ja nie cierpię i nie jest taki tępy, nie jest taki jak masło, tylko jest taki rzadki. Dlatego też wybieram wersję na dzień i ja czasami używam jej i na dzień, i na noc, czasami używam jej tylko na dzień albo tylko na noc. Różnie w zależności od tego, jakich innych kremów jeszcze używam. Teraz mam go ponownie w łazience. Kupiłam go zanim przyszły do mnie kosmetyki z Hello Body. Także teraz sobie tak miksuję. Czasem użyję go na dzień, czasem użyję sobie coś z Hello Body, czasem użyję go na noc, czasem użyję coś z Hello Body. Tak sobie to miksuję. Dlatego, że mam go otwarty, no i mam chyba aktualnie ze 3 albo 4 kremy otwarte, w związku z tym używam ich sobie wymiennie, ale ten jest naprawdę fajny, dodaje skórze takiej energii, nawilża ją bardzo fajnie, zwłaszcza jak pojawiają mi się na skórze jakieś podrażnienia czy jakieś suche miejsca, to naprawdę świetnie się sprawdza. Nie wiem tylko jak z tą witaminą C i z opalaniem, bo teraz zaczyna nam się taki sezon słoneczny Więc musicie uważać, bo czasami witamina C plus słońce powoduje na skórze podrażnienia. No i jeśli chodzi o te słoneczne pory roku, to ten krem, z tego co widzę, nie zawiera żadnych filtrów, więc jeśli szukacie na przykład kremu na dzień z SPF-em, no to tutaj tego nie ma. Ale jeśli chodzi o kremy z witaminą C, takie drogeryjne z Rossmanna, to jest to jeden z moich ulubionych. Jak już było o pielęgnacji twarzy, to teraz o makijażu i mam tutaj podkład z Eveline. Nie spisał mi się on najlepiej, widzicie, że nie jest zbyt mocno zużyty, ale już mi się rozwarstwił. W związku z tym niestety leci do śmieci, ponieważ ja się go boję używać. Boję się, że mnie zapcha. Użyłam go kilka razy, nie podbił niestety mojego serca, także niestety jest on w takim aplikatorze bardzo modnym w formie kropelek. Kolor miał nie najgorszy, ale skoro go nie zużyłam, a ja podkłady zazwyczaj zużywam do końca, to znaczy, że nie podbił mojego serca. Ja bardzo lubię podkład z Bourjois Healthy Mix, a obecnie używam podkładu z Sephory. To widzieliście niedawno we vlogu, że kupiłam i jestem nim bardzo oczarowana. Także podkłady z Sephory lubię, podkłady Bourjois bardzo lubię, a ten... Jakbym nie miała nic innego, to pewnie bym się pomalowała, ale niczego nie urywa. Teraz coś do oczu i mam tutaj trzy tusze do rzęs. Pierwszy tusz z Lovely i on już nie przypadł mi do gustu, dlatego że ma taką tradycyjną wielką szczotę. Ja nie lubię takich szczoteczek. W zasadzie to nie wiem, dlaczego go kupiłam. Chyba była jakaś promocja, chciałam spróbować. Coś mnie podkusiło i to był zły wybór. Użyłam go kilka razy. Ostatnio znalazłam go w szufladzie z kosmetykami i postanowiłam sprawdzić i niestety bardzo się kruszy, także ciężko mi się malowało tą szczotką i bardzo szybko się osypał, więc niestety osypywanie dyskwalifikuje u mnie tusze, więc leci do śmieci. Jeśli chodzi o tusz, który dosyć lubię, ale nie jest zbyt trwały, to Eveline Volume Celebrities i tutaj już mamy szczoteczkę, którą bardzo lubię, czyli szczoteczka silikonowa, taka w kształcie biszkopcika. Jest to bardzo popularny tusz, on jest bardzo atrakcyjny cenowo, a zwłaszcza jak jeszcze jest jakaś promocja w Rossmannie. Nie wiem, czy on jest w regularnej cenie za 16 zł, czy ja go w promocji kupowałam po 16, ale wiem, że w takiej cenie udaje mi się go kupić. Fajny, ale dla mnie ma jeden minus. On jest bardzo krótko dobry. Bardzo szybko wysycha, jak dla mnie, i bardzo szybko wtedy zaczyna się osypywać. I w zasadzie już po miesiącu ja muszę go wyrzucać i wymieniać na nowy, dlatego że zaczyna mi się osypywać i to bardzo podrażnia mi oczy. Ja nie jestem w stanie wtedy wytrzymać makijażu. Dodatkowo ostatnio miałam wrażenie, że nawet jak zmywam ten tusz, to wtedy oczy też mam podrażnione i bardzo mnie to zniechęcało do malowania się w ogóle. Czasami się mówi, że jak nie mamy czasu na makijaż, to tylko tusz na rzęsy i jesteśmy gotowe do wyjścia, a ja właśnie nawet tego tuszu nie byłam w stanie użyć, co bardzo bardzo źle się odbijał na moich oczach, one były wysuszone, podrażnione. Dodatkowo ja dużo czasu spędzam przed ekranami, przed telefonem, przed komputerem, więc te oczy są <laughs> narażone i jeszcze podrażniałam je tuszem, także to nie było dobre, więc skończyło się na kroplach do oczu. A ten tusz leci do śmieci. Właśnie jak ten mnie zaczął podrażniać, to spróbowałam tego i obydwa nie są najlepszym rozwiązaniem. Teraz wróciłam do klasyka w odświeżonej wersji, czyli do Kolosalu z Maybelline, ale takiego z silikonową szczoteczką i jestem bardzo zadowolona. Co prawda tą szczoteczką się ciężko maluje, ale naprawdę fajnie się trzyma, nie osypuje i naprawdę robi efekt wow. Nawet nie używając zalotki fajnie podkreśla te rzęsy, tak jakbyśmy zalotki użyły. Ja może za chwilę Wam przyniosę ten tusz, pokazać, o czym tu się rozgadałam. Ale jeszcze w denku jest jeden z moich hitów, Bourjois. Bourjois, mój ukochany tusz, to jest Twist Up The Volume i kupuję go zazwyczaj w ciemno. Ma silikonową szczoteczkę i ma taką wykręcaną, tak, może być dłuższa i krótsza. I ja najbardziej właśnie lubię tą klasyczną wersję, czyli tą z białą końcówką. Są różne, pozostałe jakoś tak, no niczego specjalnego nie robią, także ja wybieram ten klasyk czarny, ale staram się polować na niego, jak jest w promocji, bo uważam, że nie jest on warty swojej regularnej ceny. W regularnej cenie ostatnio chyba go widziałam za 64 czy nawet 65 zł, także uważam, że to jest lekka przesada. Jak w Rossmannie jest promocja, to spoko, wtedy za tam 50% ceny to jest ok. Staram się go kupować na zapas, ale jak promocji nie ma, to go nie kupuję i dlatego właśnie teraz kupiłam Colossal, a nie Twist Up The Volume. Chociaż on jak zaczyna wysychać, to też się osypuje, nie czarujmy się. Ale na pewno wytrzymuje dłużej niż ten. Także tutaj mamy taki tani tusz, który po bardzo krótkim czasie wysycha i się osypuje, i trochę droższy tusz, który wytrzymuje trochę dłużej. A efekt na rzęsach dają chyba podobny jak dla mnie. Jak już się tyle nagadałam o tych zdenkowanych tuszach, to pokażę Wam ten Colossal. Colossal? No był na półce z kolosalami, nieważne. Tusz z Maybelline, który <laughs> używam w tej chwili. Lash Sensational Full Fun Effect Very Black. I on jest w takiej ładnej buteleczce, nie wiem, perłowo-fioletowej, perłowo-różowej. Ma taką szczotę, szczota jest silikonowa, ma niektóre te wypustki dłuższe, niektóre krótsze. Trochę śmiesznie się jej używa i czasem sobie robię kleksy, ale powiedzmy, że ujdzie. I naprawdę fajnie się nim maluje, nie robi jakichś kleksów wielkich i nie osypuje się, co jest dla mnie najważniejsze. I naprawdę robi taki efekt wow już od pierwszego pociągnięcia, także nie używając zalotki rzeczywiście daje radę. No na pewno robi dużo lepszy efekt niż te dwa tak wizualnie. Zobaczymy, jak będzie później, bo tak jak mówię, jest to u mnie nowość. Dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia z tym tuszem, czy lubicie, czy nie. Cenowo był na pewno dużo bardziej atrakcyjny niż Twist Up The Volume bez promocji.
Dlatego u mnie jest, nie pamiętam, ale tak do 30 zł kosztuje. No, a pokazuję dlatego, że nie pokazywałam żadnego haulu ani nic takiego. No, więc tak przypadkiem trafia do denka, a teraz muszę się pilnować, żeby go nie wyrzucić. I teraz gwóźdź programu, już ostatnia rzecz w tym denku. Zaczęłam od włosów to i skończę na produkcie do włosów. Jest to produkt, o który dostawałam bardzo dużo pytań, jak tylko o nim wspominałam i jak tylko się gdzieś u mnie pojawiał. Jest to szampon do włosów przeciw wypadaniu włosów firmy Farmavita, Farmavita Noir i on tutaj, nie wiem, ma opis taki pH 5,5. Wiem, że jak wstawiałam go na Insta, to prosiłyście o zdjęcie, o nazwę, robiłyście screeny. Wiem, że mamy karmiące szukają czegoś, co można użyć i co zastopuje wypadanie włosów. I rzeczywiście już po kilku użyciach było widać różnicę, włosy przestały mi wypadać i nowe zaczęły rosnąć. Natomiast ponieważ, tak jak widzicie, jest w denku, to już od pewnego <laughs> czasu go nie używam, bo się skończył. I jak go przestałam używać, to po około miesiącu problem wrócił. I na początku było spoko, a teraz rzeczywiście tych włosów wypada mi trochę. Ciężko mi powiedzieć, bo mi zawsze dużo wypadało i nie wiem, czy to jest takie dużo normalnie, czy dużo więcej niż normalnie, ale stwierdziłam, że kupię ten szampon ponownie. I ja go pierwotnie kupowałam u fryzjera, ale widziałam, że w internecie też go można dostać. Ja znalazłam na Allegro, także zamierzam sobie zamówić. Są też zestawy z ampułkami, wtedy są dużo droższe, bo sam szampon kosztuje około 30-31 zł, jakoś tak, a w zestawie z ampułkami chyba 90. W salonie fryzjerskim, gdzie chodziłam, mówiono, że te ampułki też fajnie działają i że jest spoko, ale żebym sobie najpierw kupiła sam szampon, bo sam szampon też daje radę. Także ja ampułek nie używałam, ale jeżeli macie jakiś super problem, to spróbujcie, bo podobno z ampułkami jest jeszcze lepiej niż tylko sam szampon. A jeżeli dla kogoś 90 zł to jest za dużo, to zacznijcie może od szamponu. Ja na pewno będę sobie zamawiać. Ten szampon wystarczył mi na trochę. Nie pachnie zbyt pięknie, bo niestety moim zdaniem śmierdział ziołami. Ale naprawdę po kilku użyciach już widać różnicę. Najpierw te włosy przestają wypadać, a potem pojawiają się nowe. Jeśli chodzi o to, czy można go używać przy karmieniu, to ja używałam i nic się nie stało. Natomiast jeśli się boicie, to przeanalizujcie sobie skład. Ja nie miałam na to czasu. Uważam, że i tak na pewno jest to mniej drastyczna metoda niż łykanie czegokolwiek, bo jeżeli coś łykamy, no to wtedy może to trafiać do mleka dla dziecka, a jeżeli coś używamy tylko powierzchniowo na skórę głowy, to na pewno mniej tego trafia do naszego krwiobiegu przez skórę. Ja w ogóle byłam zaskoczona, że szampon działa, bo mnie się wydawało, że zazwyczaj takie rzeczy to jest tylko taka ściema. Teoretycznie chyba dla mężczyzn też jest jakiś DX przeciw wypadaniu włosów, też nie wiem, czy działa, czy nie. Może to jest na podobnej zasadzie. Jeżeli ktoś z Was używał DX-a, to dajcie znać. Ja nie mam zdania na temat DX-a, tego przeciw wypadaniu.
Ale ten szampon z Farmavity naprawdę mogę polecić. Tak jak mówię, będę zamawiać kolejny, także myślę, że to jest najlepsza rekomendacja. I dobrnęliśmy do końca. Moja torba z denkiem jest już pusta, także bardzo Wam dziękuję, jeżeli wytrzymałyście do końca. Jeżeli takie denko Wam się podobało, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Tu na dole jest taki guzik subskrybuj i dzwoneczek. Klikajcie, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i niczego nie przegapić. Zaglądajcie także na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie na dole i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!